Bardzo miło. Ja nazywam się Adam Bielan, jestem senatorem, wicemarszałkiem Senatu obecnie. Jednocześnie kandyduję, nie będę ukrywał, w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Jestem liderem naszej listy Prawa i Sprawiedliwości. I bardzo dziękuję za zaproszenie pani burmistrz, panu radnemu Czuplińskiemu za zorganizowanie tego spotkania. Jestem tutaj, żeby porozmawiać o problemach. Myślę, że województwo mazowieckie, tak jak cała Polska, zmieniło się na korzyść. Ostatnie 15 lat to czas szybkiego rozwoju, szczególnie ostatnie 2-3 lata, kiedy Polska rozwija się w najwyższym, najszybszym tempie w całej Unii Europejskiej. Ale jednocześnie trudno znaleźć inny region w Unii Europejskiej, w którym mielibyśmy tak duże różnice w poziomie zamożności, jak właśnie w województwie mazowieckim. Mamy na Mazowszu bardzo bogatą Warszawę, ale mamy też regiony w województwie mazowieckim, które nie rozwijają się tak szybko. Pogłębia się różnica, można powiedzieć, że czasem jest to przepaść w zamożności pomiędzy tymi regionami, co powoduje bardzo niekorzystne zjawiska społeczne. Ludzie opuszczają takie miasta jak Radom, Siedlce, Ostrołęka, Ciechanów, przenoszą się do Warszawy, natomiast nie możemy dopuścić do tego, żeby te różnice były tak duże, jak w ramach jednego regionu mazowieckiego. Podstawą polityki strukturalnej, polityki spójności Unii Europejskiej jest wyrównywanie różnic, nie tylko między państwami, nie tylko między regionami, ale również w ramach poszczególnych regionów. Polityka rządu powinna zmierzać do tego, żeby te różnice niwelować. Jak to robić? Przede wszystkim poprzez rozbudowę infrastruktury. Myślę, że to jest największy problem województwa mazowieckiego, wciąż bardzo słaba infrastruktura. Musimy rozbudować infrastrukturę drogową i nie chodzi tylko i wyłącznie o drogi szybkiego ruchu, chociaż one są ważne, ale również mówimy tutaj o drogach samorządowych, lokalnych, powiatowych, gminnych. Musimy rozbudować infrastrukturę kolejową, bo mamy na Mazowszu wiele miast praktycznie wykluczonych z transportu kolejowego. No i musimy rozbudować również infrastrukturę lotniczą, lotniskową, dlatego że dzisiaj lotniska funkcjonujące obecnie na Mazowszu są już u kresu swoich możliwości, jeśli chodzi o przepustowość, jeśli chodzi o liczbę pasażerów, które mogą obsłużyć.
Receptą na to, żeby Mazowszu nie odebrano funduszy unijnych po roku 2020, jest wydzielenie statystyczne Warszawy z Mazowsza. Od dawna wiedzieliśmy, że musimy to zrobić. Od dawna wiedzieliśmy, że prędzej czy później nadejdzie ten moment, kiedy województwo mazowieckie w całości stanie się zbyt bogate, żeby otrzymywać część środków europejskich. Niestety nasi poprzednicy popełnili grzech zaniechania, nie wydzielili Warszawy z Mazowsza ani w roku 2010, ani w roku 2013. Kwota, o którą walczymy, jest olbrzymia. Kwota 3 miliardów euro dla województwa mazowieckiego już bez Warszawy, czyli mniej więcej miliard euro dla okręgu siedlecko-ostrołęckiego, miliard euro dla okręgu płocko-ciechanowskiego i miliard euro dla okręgu radomskiego. Można sobie wyobrazić, co za taką kwotę można wybudować, co za taką kwotę można stworzyć. To jest kwota, która mogłaby całkowicie zmienić na korzyść te regiony województwa mazowieckiego, które są znacznie bardziej zapóźnione w rozwoju niż bardzo bogata Warszawa.